Dzień dobry, drodzy Państwo, witam bardzo serdecznie w kolejnej zagadce zamówieniowej. A dziś, drodzy Państwo, oto taka zagadka. Zamawiający wszczął postępowanie w trybie podstawowym z podziałem na części. Na jedną z tych części wpłynęła tylko jedna oferta. Czy w takim razie zamawiający może zawrzeć umowę przed upływem pięciodniowego terminu na zawarcie umowy na tę oczywiście tylko część? Odliczamy czas. Oczywiście, drodzy Państwo, jeżeli w postępowaniu, w którym dopuszczono możliwość składania ofert częściowych, na daną część zamówienia wpłynęła tylko jedna oferta, to zamawiający oczywiście może niezwłocznie po przesłaniu zawiadomienia o wyborze najkorzystniejszej oferty podpisać umowę. Pamiętajmy jedynie, że dotyczy to tylko tej umowy na tę część, na którą złożona została jedna oferta. Na pozostałe części, gdzie tych ofert było dwie lub więcej, zamawiający musi odczekać 5 dni. W postępowaniu oczywiście krajowym i w postępowaniach powyżej kwot unijnych 10 dni. Dziękuję Państwu serdecznie za dzisiaj.